Dzień dobry. Niestety nie było podcastów znowu przez dłuższy czas. Głównie z powodu braku czasu i tego, że zaczęła się wiosenna alergia. Jestem non-stop zmęczony, po prostu padnięty totalnie. A teraz jest tak już wieczorek. Więc może dobry, dobry moment właśnie, żeby nagrać kolejny odcinek. Boli mnie jedna rzecz. Tak naprawdę przez te ostatnie miesiące zauważyłem. Jak zapewne znacie taką stronę Doniesienia z putinowskiej Polski, to jest to spoko fanpage, robiący dobry, dobry content. Natomiast ten gość, który prowadzi ten fanpage, on ostatnio, jakiś czas temu, niedawny, się rozpruł, że kiedyś był kucem, był kiedyś korwinistą, jak my wszyscy. Tak, ale zmądrzał, dorósł, dojrzał i przestał wierzyć w kłamstwa pana Januszka. No właśnie, ale oprócz ekscentrycznych wysrywów Korwina, również przestał uznawać pomysły gospodarcze Januszka, bo stwierdził, że gospodarka jest bardziej skomplikowana niż twierdzi pan Janusz i że wcale wolny rynek nie jest najlepszy. Co kurwa? Tak, właśnie to można było wysnuć z jego wynurzeń w tym wpisie właśnie o tym, jak był korwinistą. Ale niestety większość komentujących na tym jego fanpage'u to są właśnie ludzie pryncypialnie przeciwni wolnemu rynkowi, pryncypialnie przeciwni liberalizmowi gospodarczemu, przeciwni tej liberalnej wizji świata. Są to ludzie pełni i głowy są pełne teorii spiskowych, że przecież jakby był taki nieograniczony wolny rynek, to bogaci zdobyliby władzę i by gnębili wszystkich. To są dokładnie komentarze, które widziałem pod tym wpisem. Na przykład był tam wpis, też był tam komentarz gościa, który na przykład twierdził coś takiego, że przecież ci chłopcy z Konfederacji, jakby się ziściła ich wizja świata, w sensie wizja Korwina, wizja wolnorynkowa, to by przecież oni najbardziej dostali po dupie. Albo, że przecież ludzie, że chłopcy, młodzi chłopcy głosują na Konfederację, dopóki nie pójdą do pierwszej pracy. Kurwa, i to są ludzie, ci komentujący, którzy naprawdę w to wierzą. Naprawdę wierzą w to, Że jak jakiś korwinista idzie do pierwszej pracy, to nagle przestaje być wolnorynkowcem, kurwa, po pierwszej wypłacie, jak zobaczy, ile ZUS mu spierdala z wypłaty, kurwa, ile idzie zaliczka na podatek dochodowy, ile idzie, kurwa, składki zdrowotnej z wypłaty, to on wtedy przestaje być korwinistą? Chyba, kurwa, właśnie odwrotnie. I właśnie ci, naprawdę ludzie, którzy w to wierzą, że na przykład, nie wiem, że w takim bardziej liberalnym ekonomicznie systemie to by korwiniści najbardziej dostali po dupie, niby dlaczego, skoro to właśnie większość wyborców Korwina, a więc w tym momencie również Konfederacji, to są głównie programiści, informatycy na samozatrudnieniu, kurwa, bądź inni przedstawiciele wolnych zawodów, a nie właśnie jacyś, kurwa, urzędnicy państwowi czy inni pracujący w budżetówce choćby, którzy właśnie w państwie Korwina by najbardziej dostali po dupie. Więc tak naprawdę nie wiem, co ci komentujący pierdolą. Albo kolejny tam komentarz, że właśnie w państwie, gdzie byłby liberalizm ekonomiczny, to w krótkim czasie bogaci właśnie przejęliby wszelkie możliwości tutaj zarobkowania i wszyscy byliby zniewoleni przez bogatych, dlatego dobrze, że jest państwo, które im w tym przeszkadza. To jest spiskowe myślenie rodem właśnie no, z takich staromarksowskich, mitomańskich po prostu pierdoleń. <laughs> Tak, że to są właśnie ludzie, którzy nie rozumieją w ogóle, jak działa gospodarka, więc widzą ten świat XIX wieku, gdzie byli wielcy fabrykanci i oni rzekomo mieli monopol czy oligopol i tylko dzięki temu, że się jakby zjednoczyła klasa robotnicza w ruch robotniczy, to wywalczono 8-godzinny dzień pracy, bo w przeciwnym wypadku na pewno ci wielcy fabrykanci by pomiatali ludem pracującym i kazali pracować po 12 godzin dziennie. I ci ludzie, kurwa, nie rozumieją i nie chcą uwierzyć w fakty przede wszystkim, że to właśnie rozwój kapitalizmu, rozwój gospodarki kapitalistycznej spowodował, że to wielcy przemysłowcy musieli konkurować o pracowników, obniżając, zmniejszając liczbę godzin pracy przy tej samej dniówce, czyli dostawałeś tam 10 dolców dziennie, już nie za właśnie 12 godzin pracy, tylko za 10 godzin pracy, a potem już za 8 godzin pracy i dopiero jak 8-godzinny dzień pracy był dominującym dniem, właśnie wymiarem godzin na dzień, to dopiero wtedy Izby parlamentów to przegłosowały w krajach zachodnich, że to będzie, o teraz wyznaczamy 8 godzin pracy jako standard. Ale tego nie wywalczył żaden kurwa jebany ruch robotniczy, tylko wolno konkurencyjna gospodarka. Bo ci fabrykanci musieli mieć z czego zapłacić te wyższe dniówki w przeliczeniu na godziny. Gdyby nie rozwój kapitalizmu, zakumulowanie tej nadwyżki wcześniej, zainwestowanie w rozwój procesów produkcji, w rozszerzenie struktury produkcji, to by nigdy nie byłoby kapitalistów, złych kapitalistów stać na takie podwyżki. Ale oczywiście durny, jeden z drugim, ignorant ekonomiczny, ignorant gospodarczy nie rozumie tego. I z takimi ludźmi niestety przychodzi nam się zmierzać, przychodzi nam się konfrontować, ale moja konstatacja jest taka, że tych ludzi jest coraz więcej i my jako liberałowie przegrywamy. Przegrywamy z kretesem. To jest po prostu nie do pomyślenia. Mamy rok 2022. Kurwa, no działamy, no ja przynajmniej działam ponad 15 lat. Podcasty od 2011 nagrywałem, wcześniej no, prałem na forach generalnie od 2006 roku, tam wcześniej, nawet 2005 roku na Metal Heart. Po prostu wykładałem liberalną myśl ekonomiczną i historię gospodarczą na tych wszystkich forach muzycznych, gdzie bywałem. I nic to nie dało żadnego rezultatu tak naprawdę na dłuższą metę. Teraz się wszystko przeniosło na Facebooka od wielu lat i też przegrywamy. Nikt nie daje jebania o jakiś Instytut Misesa, o Fundację Forum Obywatelskiego Rozwoju, o ich jebane kurwa spędy, który właśnie niedawno był spęd w Warszawie, na którym był Trzaskowski. Nic to nie daje w świadomości ludzi, bo ludzie się zamykają w swoich bańkach, więc mamy ten fanpage, Doniesienia z putinowskiej Polski, gdzie napierdalają na PiS, napierdalają na inflację, a większość komentujących i tak popiera, jakby nie było, pisowski program gospodarczy, między innymi 500+. Tak, bo 500+ właśnie zabezpieczyło polskie rodziny przed złym i chciwym wyzyskiem kapitalistycznym. Autentycznie znalazłem między innymi właśnie, chyba nawet no właśnie na tym samym fanpage'u, w komentarzach, między innymi takie wpisy, że to właśnie 500+ pozwoliło uchronić polskie rodziny przed tym, że jak zachoruje jeden z rodziców, który jest głównym zarabiającym w rodzinie, to w przeciwnym wypadku, gdyby nie było 500+, to by po prostu dzieci umierały z głodu, bo w takich rodzinach już całkowicie poziom życia spada na łeb na szyję, no bo jak jest obłożnie chory rodzic, no to wtedy ta rodzina musi żebrać.
I na podstawie takich przypadków, które są przecież bardzo rzadkie, ten człowiek, który wygłosił tą tezę, jest w stanie bronić do upadłego 500+ i tak naprawdę Kaczyńskiego u władzy. Tylko dlatego, że jakiś promilowy przypadek, gdzie rodzic obłożnie chory, który był jedynym zarabiającym w rodzinie, jego choroba spowodowała obniżenie się standardu życia tej rodziny. Tak jakby żona czy tam matka nie mogła pójść do pracy, dzieci nie mogły dorabiać. No, sorry, takie życie jest ciężkie. I skoro się nie zabezpieczyli na tą ewentualność, że będzie chory. Ale to nie jest powód, żeby kurwa potem każdy produktywny członek społeczeństwa się zrzucał na to 500+ właśnie dla tak naprawdę no, też całego społeczeństwa, bo w takim wypadku całe społeczeństwo netto traci. Tracimy wszyscy właśnie przez inflację, która jest skutkiem tego, że PiS rozkręcił te 500+ tak wcześnie. To nakręciło ogromną spiralę zadłużenia, a zatem poszła monetyzacja długu. I mamy inflację. A tylko dlatego, żeby właśnie jacyś wypowiadający się w komentarzach obrońcy programu 500+ mogli świecić triumfy, że dzięki temu jakiś tam promil rodzin, których główny żywiciel rodziny zachorował, nie umiera z głodu. A ludzie takie rzeczy łykają. Do nich liberalne argumenty w ogóle nie trafiają. I to jest nasza wielka porażka jako ruchu wolnościowego. Nikt się nie uderzy kurwa w pierś, wszyscy natomiast będą wrzucać sweet selfiki z kolejnej konferencji wolnościowej, prawda? Zachwycać się, że na konferencję otworzył, czy tam zamknął Rafał Trzaskowski, prezydent Warszawy, great success, że byli tam, prawda, super przedstawiciele wolnościowców ukraińskich, ale co to kurwa w ogóle, jakie to ma znaczenie? Mamy niebezpiecznie, śmiertelnie niebezpieczną jaczejkę u władzy, która rozpierdala gospodarkę kraju, cofając ją do czasów komuny, do czasów kurwa postgierkowskich, bo takie czasy przyjdą, postgierkowski kryzys będzie miał swoją repetę już niebawem. Ale wszyscy, którzy będą chcieli odsunąć PiS od władzy przy użyciu argumentów liberalnych, spotkają się z grubym murem oporu ze strony ludzi, którzy będą umierać za 500+. Właśnie dlatego, że 500+ uratował rodziny, których jedyny żywiciel jest obłożnie chory, kurwa. Albo liberałowie to chcą sprawić, że bogaci będą u władzy. No, To są argumenty i to jest myślenie ludzi, którzy słusznie choćby czują wstręt do Korwina Mikke czy Grzegorza Brauna, ale ten wstręt do Korwina Mikke i Grzegorza Brauna również przekładają na wstręt do liberalizmu ekonomicznego, do wolnego rynku, do wolno organizującego się społeczeństwa bez odgórnego państwowego przymusu. Oni takie społeczeństwo postrzegają w kategoriach jakiejś zdziczałej reakcji. Że to nigdzie na świecie tak nie ma. Nigdzie na świecie tak nie ma, żeby podatki były niskie, żeby nie było redystrybucji, żeby nie było rozdawnictwa. Państwo ma rozdawać i bogaci mają płacić, bo bogaci są źli, ale kto to są ci bogaci, kurwa? Otóż bogaty to jest każdy, który zarabia więcej niż minimalną dla tych ludzi. Pamiętajcie o tym. Każdy, który ma coś swojego, który ma coś niezależnego swojego, własną działalność, jakąś własny projekt, własną inicjatywę, to on już powinien być ze wszech stron kontrolowany i ścigany przez służby państwa, czy przypadkiem nie ukrywa dochodu na przykład. I tutaj zarówno pisowska prawica, jak i cała lewica, ta o sprawiedliwości społecznej, ta roszczeniowa, się w tym zgadzają. Oni sobie podają ręce ponad trupami liberałów i mają naprawdę szeroki elektorat. Elektorat zarówno właśnie po prawej stronie i po lewej stronie. Po prawej stronie no to oczywiście mamy matki z dziećmi, dumnych tatów Polaków, prawda? Dumny tata Polak, który bierze 500 plus na swoją trójkę patriotycznych dzieciaków. No a po lewej stronie to oczywiście ciągle niezadowolony prekariat, kurwa, który wszędzie widzi spisek liberałów, spisek wielkiego kapitału, oligarchii i naprawdę wierzy w to, że gdyby nie państwo, to bogaci z powrotem przywróciliby 12-godzinny dzień pracy za miskę ryżu. Ci ludzie naprawdę tak rozumują. Nie wiedzą, skąd bierze się bogactwo, skąd bierze się dobrobyt w gospodarce, w społeczeństwie. Nie są w stanie tego powiązać właśnie z szeroko pojętymi swobodami gospodarczymi, swobodami działania, swobodami wypowiedzi. Co najwyżej będą szargać tutaj słowami demokracja, demokracja partycypująca i inne takie rzeczy, które tak naprawdę do jednego się sprowadzają, żeby motłoch decydował o tym, co możesz zrobić ze swoimi pieniędzmi i swoim życiem. Masz służyć motłochowi. Do tego się to wszystko sprowadzi. A na każdy twój logiczny argument odpowiedzą: Ale przecież żyjemy w społeczeństwie. No i jako ilustrację tego będą przedstawiać właśnie, że Rosjanie to właśnie dlatego są tacy źli, cała Rosja jest taka zła, bo tam nie ma prawdziwego społeczeństwa obywatelskiego, wszyscy są poddanymi cara, ale my mamy prawdziwe społeczeństwo obywatelskie, więc dlatego chuju masz płacić wysokie podatki, bo żyjemy w społeczeństwie obywatelskim i obywatelkarze. Bo bez wysokich podatków nie będzie tutaj dróg, nie będzie ścieżek rowerowych, a ścieżki rowerowe to jest podstawa cywilizowanego społeczeństwa. Rosjanie mieli zbyt niskie podatki, więc nie mieli ścieżek rowerowych i dlatego napadli na Ukrainę. Naprawdę, czasem mam wrażenie, że właśnie do takich fikołków logicznych się ci ludzie są w stanie uciec, by tylko nie dopuścić do tego, żeby liberalizm ekonomiczny miał jakikolwiek głos w publicznej debacie. Ja może nie jestem zdania, że współczesne lipki są podnóżkami komunistów, jak to Przemek Rabka niedawno napisał na Facebooku, ale naprawdę jakoś nie widzę żadnego bojowego nastawienia ze strony właśnie głównych polskich lipków. No poza Leszkiem Balcerowiczem, który oczywiście jest wyjątkowo bojowo nastawiony zawsze do wszystkiego, wobec wszystkiego, co jest pisowskie. Tylko że no, jego message raczej nie trafia do młodych ludzi. A i tak wśród komentujących na jego profilu na Facebooku jest pełno socjalistów, czy też zwolenników takiego technokratycznego zarządzania, bo przecież nie może być wolnego rynku. Wolny rynek zostawiony sam sobie przecież prowadzi do nierówności i do wielu złych rzeczy, więc musi oświecona kasta technokratów tym zarządzać, prawda? No właśnie i w koło Macieju. I tak to się wszystko właśnie kończy. Z kolei na przykład na facebookowej grupce Prosta Ekonomia, a więc grupce związanej z widzami kanału Prosta Ekonomia, tam admin przez cały czas toleruje spam. Spam ze strony takiego kolesia, co się nazywa Dawid Błaszkiewicz, który właśnie spamuje tam ciągle z odwołaniami do swojego własnego fanpage'a, gdzie pierdoli różne głupoty. Choćby ostatnio na przykład zauważyłem, że gość promuje wizję, że trzeba było odejść od pieniądza kruszcowego, ponieważ z pieniądzem kruszcowym to przy rozwijającej się gospodarce tego kruszcu zawsze będzie brakowało, więc dlatego powstał pieniądz papierowy, żeby oświeceni zarządzający systemem monetarnym mogli odpowiadać na zapotrzebowanie na pieniądz ze strony rozwijającej się gospodarki. No przecież. No bo przecież w systemie kryzysowym złota zabraknie, złota zabraknie i to będzie straszne dla gospodarki. No i oczywiście są to kompletne brednie, które są tam tolerowane na tej grupce. Admin tej grupki, czyli gość, który tworzy te filmiki prostej ekonomii, czyli Ratel, no jakoś nie jest w stanie wyjaśnić dobitnie tych ludzi. Tam oprócz Błaszkiewicza jeszcze paru innych siedzi śmieci ludzkich. Kiedyś tam taki zwolennik MMT też dużo pisał. Też kompletny, kompletny schizofrenik, kurwa. Naprawdę. I tam brakuje ludzi, którzy by jebali po nich. Przecież siedzą tam nasi prominentni libertarianie, tacy jak Cieciu, nie wiem, czy tam Małysz nadal siedzi, ale sporo tam siedzi prominentnych libertarian. Tylko tak naprawdę ja tam staram się sekować tych pojebów. Kurwa, brakuje tam naprawdę zdecydowanego zaorania tych ludzi. No i bo potem na przykład jakiś świeżak, prawda, który nie zna się na ekonomii, a chciałby się nauczyć, tam wejdzie i tak naprawdę jedyne co zobaczy to spam takich właśnie Błaszkiewiczów, a nie będzie żadnej reakcji, nie zauważy przynajmniej żadnej reakcji ze strony austriackiej teorii na przykład. I co? No i myśląc, że jest na grupie edukacyjnej właśnie, gdzie w sposób prosty się uczy o ekonomii, po prostu nauczy się tylko i wyłącznie takiej typowej, głównonurtowej, wycyzelowanej, niekontrowersyjnej, konwencjonalnej antywiedzy, która go sprowadzi na manowce w myśleniu o gospodarce. A nie będzie miał na tyle inkwizycyjności, prawda, ciekawości, żeby wejść głębiej, bo nie będzie miał jak wejść głębiej, bo nikt tam nie daje jebania z nas, oprócz mnie oczywiście, z naszej strony, żeby linkować jakieś źródeł, podawać literaturę, która by mogła podważyć tą narrację głównonurtową o tym na przykład, że pieniądz papierowy sterowany centralnie przez bank centralny to jest dobry, bo odpowiada na zapotrzebowanie na pieniądz, prawda, naoliwia gospodarkę, a złoto to po prostu jest relikt barbarzyński przeszłości, bo zabrakło złota i dlatego była deflacja i kryzys przez to. Na cholerę takich właśnie spamerów trzymać na tej grupie, to ja nie wiem, ale to nie moja grupa, więc sobie Ratel prowadź ją jak chcesz, kurwa. Tylko potem miej pretensje wyłącznie do siebie. I to też przekazuję wszystkim właśnie lipkom ze starej gwary, którym się nie chce pisać. Kurwa, naprawdę, przegrywamy tą walkę, przegrywamy po prostu z populistami, z popularami, po prostu ze śmieciem ludzkim, który chce po prostu nas wszystkich pogrążyć w dupie. I oczywiście tutaj nie można całej winy za to zwalić na przykład na Korwina i jego środowisko, które jest oczywiście kompletnie spierdolone, bo o tym, że Korwin jest spierdolony, to wiemy już przeszło 10 lat i trzeba było już w tym zakresie działać, powiedzmy, bardziej energicznie. No, działaliśmy, no, były lekcje ekonomii dla młodzieży, no, Instytut Misesa się naprawdę tutaj spisywał dobrze, tak samo Stowarzyszenie Koliber, zanim przeszło do PiSu, kurwa, to też jest po prostu niesamowity fenomen. I co? I chujów 100, bo ci uczestnicy, w sensie właśnie uczestnicy jako uczniowie lekcji ekonomii dla młodzieży, gdzie oni teraz są? To przecież część z nich właśnie wypisuje takie banialuki w komentarzach na fanpage'u Doniesienia z putinowskiej Polski. Myślicie, że oni nie mieli lekcji ekonomii dla młodzieży prowadzonych przez luminarzy Stowarzyszenia Koliber i Instytutu Misesa? Myślę, że część z nich na pewno to słyszała. Czy sięgnęli głębiej po austriacką teorię? Myślę, że coś tam poczytali i stwierdzili, że to jest jakaś propaganda liberalna. <laughs> No i tyle, na tym się skończyło. Dalej wierzą, kurwa, w to, co powie Ikonowicz na przykład, albo Szumlewicz. Wszystko to mi się wydaje jest dlatego, że brakuje takiej postaci guru liberałów, który łączyłby w sobie w pewnym sensie tą charyzmę, jaką miał Korwin, tą zdolność docierania do szerszej grupy umysłów, a bez właśnie ekscentryczności Korwina. A może nie. Może nawet ta ekscentryczność byłaby spoko, gdyby nie proputinowskie, kurwa, sentymenty i kochanie się w dyktatorach i w rządach silnej ręki i w lekkim gwałceniu. Dobra, no to już niech będzie ten Korwin. <laughs> Bez tych przymiotów, czyli kto? No nie wiem. Balcerowicz jest za stary. On nie dotrze do młodych ludzi. Kto tam może być? Kurwa, tylko nie Mentzen, proszę, nie. Wiadomo, nie może być to fanatyczny katolik jak Braun, nie może to być w ogóle człowiek religijny, nie może to być konserwatysta. Kurde, no nie znajdziemy takiej osoby, która by w sposób bezkompromisowy, bezceremonialny, totalnie, centralnie walczyła w tej liberalnej krucjacie o wolny rynek.
I była w stanie skutecznie jednak rzeszę ludzi do tego wolnego rynku przekonać, a nie jeszcze ich skrzywić w jakiś dziwny sposób, jak to zrobił Korwin z ludźmi. No jest jeszcze inna kwestia, że Korwin przez cały czas się uważał za polityka. No teoretycznie dążył do wpływu na politykę, do przejęcia władzy. Czy taka nowa postać, nowe guru liberałów powinno być politykiem, czy powinno właśnie być wyłącznie spełniać rolę publicysty, krzewiciela idei, animatora opinii publicznej, jakiegoś ruchu społecznego? Bycie politykiem w jednym sensie ma zaletę, że cię zapraszają chyba częściej do telewizji niż jeśli nie jesteś politykiem, tylko zwykłym publicystą. Z drugiej strony nie wiem, czy kwestia zapraszania do telewizji ma obecnie aż tak duże znaczenie na kształtowanie opinii publicznej. Kurde, no niestety, to dlatego, że mieszkam w piwnicy i za bardzo już nie ogarniam. Nie ogarniam po prostu, co się teraz dobrze sprzedaje. Ale na pewno widzę, że skuteczność naszych liberałów z tych różnych think tanków, tych młodych ludzi, wiesz, którzy teraz prężnie działają, których wszystkich poznałem osobiście, no nie widzę ich skuteczności. Nie wiem. Po prostu mocno mnie zdepresjonowało generalnie to, że taki popularny i rzeczowy i dobry fanpage jak Doniesienia z putinowskiej Polski, który właśnie jebie po PiSie, prawidłowo jebie po Putinie, jebie po Konfederacji, po onucach. Czyli no prezentuje takie racjonalne i takie dobre, oświeceniowe podejście do kwestii państwowych, a jednocześnie jest bardzo sceptyczny wobec liberalizmu gospodarczego. Gdzie kurwa popełniliśmy błąd? Kurwa, dlaczego? Dlaczego liberalizm nie jest dla takich ludzi atrakcyjny? Zadajcie sobie to pytanie i znajdźcie mi kurwa odpowiedź do końca roku.